A teraz sobie przetestujemy flarę Blue Flame od Triplexa. Koszt takiej flary to około 10 zł, 20 gram na sztukę, 30-35 sekund, kolor niebieski, TXF 375222031. Dobra, odpalamy. Flara na swoją cenę bardzo w porządku, 10 zł to nie wydatek, naprawdę fajny niebieski kolor, także mogę każdemu polecić. Dzięki za oglądanie.